Angoal Lesson 18. Jestem nieprzygotowany. I'm not prepared.
I'm not prepared.
Dlaczego jesteś nieprzygotowany? Why are you not prepared?
Why are you not prepared?
Pamiętajcie, w pytaniu ja biorę wszystko z odpowiedzi. Tam było to be, więc ja w to be muszę przez inwersję, przez zmianę kolejności zadać pytanie. Wszystko. Ponieważ nie nauczyłem się angielskiego wczoraj. Because I didn't learn English yesterday.
Because I didn't learn English yesterday.
Ślicznie, długie zdanie, wszystko jest ok. Przeszły prosty, o tym czasie będziemy teraz mówić. Past simple.
Past simple.
Opisuje czynności dokonane w danym momencie przeszłości. Zrobione, wykonane kiedyś w przeszłości, koniec. Konstrukcja. Osoba plus czasownik. Czasownik może być regularny. On ma wtedy ed, na przykład play, played. A jeżeli nie jest regularny, jest nieregularny, to jest taka druga forma, której później kilka przykładów podam na końcu, plus reszta. My zrobiliśmy rysunki ofertowe w zeszły piątek. We made offer drawings last Friday.
We made offer drawings last Friday.
Do, robić, ale nie tworzyć. Na przykład do homework, robić pracę domową. Nie stworzyłeś jej, tylko ją wykonałeś. Powtórz do homework.
Do homework. Homework.
Robić, ale coś tworzyć od początku do końca. Make.
Make.
Robić obiad. Stworzyłem to od podstaw. Make dinner.
Make dinner.
Występuje przed dniami tygodnia. On. On Thursday.
On Thursday.
Ty zrobiłeś śniadanie w poniedziałek. You made breakfast on Monday.
You made breakfast on Monday.
Przeczenia. Osoby plus didn't plus czasownik podstawowy. Pamiętajcie, w przeczeniach i pytaniach czasowniki są podstawowe. Nie martwię się już o przeszłe formy. Plus reszta. Ja zagrałem w piłkę nożną 2 dni temu. I didn't play football 2 days ago.
I didn't play football 2 days ago.
Tak, ja nie zagrałem w piłkę. Pytania? Pytania tworzymy poprzez przeniesienie did przed osobę plus czasownik znowu podstawowy plus reszta i znak zapytania na końcu. Czy posprzątałeś swój pokój w zeszłym tygodniu? Did you tidy your room last week?
Did you tidy your room last week?
I krótkie odpowiedzi. Tak, ja to zrobiłem, wykonałem. Yes, I did.
Yes, I did.
Nie, no I didn't.
No, I didn't.
I mamy takie jeszcze zdanie jak Kasia zjadła kanapkę 2 godziny temu. Kasia ate sandwich 2 hours ago.
Kasia ate sandwich 2 hours ago.
Tak? Kasia nie zjadła kanapki 2 godziny temu. Kasia didn't eat sandwich 2 hours ago.
Kasia didn't eat sandwich 2 hours ago.
Czy Kasia zjadła kanapkę 2 godziny temu? Did she albo did Kasia eat sandwich 2 hours ago?
Did she eat a sandwich 2 hours ago?
Pamiętajcie, w przeczeniach, pytaniach czasowniki są podstawowe, a w oznajmujących przeszłe. My poszliśmy do kina w kwietniu. We went to the cinema in April.
We went to the cinema in April.
My nie poszliśmy do kina w kwietniu. We didn't go to the cinema in April.
We didn't go to the cinema in April.
Czy my poszliśmy do kina w zeszłym No, w kwietniu. Did we go to the cinema in April?
Did you go to the cinema in April?
Powtórz. To.
Two.
Nieregularne czasowniki. Irregular verbs.
Irregular verbs.
Ślicznie. I mamy przykłady. Wypił. Drank.
Drank.
Kupił bought.
Bought.
Złapał caught.
Caught.
Pomyślał thought.
Thought.
Pamiętajcie, kółeczko ze szlaczkiem. Dostał got.
Got.
Zaczął began.
Began.
Złamał, zepsuł broke.
Broke.